Bardzo gorąco chciałem zaprosić Państwa już na pierwsze wystąpienie, a będzie nim wystąpienie rektora instytucji, która jest głównym organizatorem, jednym z dwóch, z dwóch głównych organizatorów naszej konferencji, Szkoły Wyższej Wymiaru Sprawiedliwości. Panie i panowie, przed Państwem pan doktor Marcin Strzelec. Witamy serdecznie.
Tak, troszkę wyżej. Nie, jest okej. Panowie ministrowie, szanowne grono profesorskie, szanowni państwo, jest mi niezmiernie przyjemnie, miło mieć zaszczyt otworzyć tą międzynarodową konferencję Ograniczenie i naruszenia wolności religijnej, perspektywa krajowa i międzynarodowa. Bardzo się cieszę, że nasza uczelnia jest organizatorem tej konferencji. Cieszę się, że możemy rozwijać się wielorako, także naukowo. Jesteśmy szkołą wyższą, ale już za chwilę akademią. Sprawdzamy, analizujemy różne obszary funkcjonowania państwa w perspektywie krajowej, międzynarodowej. Ten bardzo ważny obszar wolności omawiać będziemy dzisiaj. Spotykamy się w Warszawie, w stolicy Polski, państwa, które i narodu, które ma długą historię, historię, w której możemy znaleźć wiele okresów, w których byliśmy centrum wolności. Proszę pamiętać o tym, że to do nas przyjeżdżały różnorodne grupy etniczne, narodowe, które były prześladowane, które szukały wolności religijnej, wolności do życia i funkcjonowania właśnie w Polsce. W Rzeczpospolitej Polskiej, w strukturze państwowej poprzednika obecnej Unii Europejskiej. Te pierwsze zręby i pierwsze doświadczenia mieliśmy właśnie tutaj, jedne z pierwszych. I byliśmy państwem, które cieszyło się uznaniem wśród narodów jako to przedsiębiorstwo. Tym bardziej się cieszę, że, że możemy o tym rozmawiać tutaj i tym bardziej żal, że z wielu kręgów padają teraz oskarżenia wobec nas, Polaków, jakobyśmy tej wolności różnorakiej nie dochowywali. Wolność religijna jest bardzo ważna. Mamy tą wolność osobistą, która może być ograniczona, możemy być jej pozbawieni. Mamy możliwość ograniczenia wolności instytucjonalnej, państwowej, czyli zabranie niepodległości, ale ta religijna jest najbardziej, najgłębiej zakorzeniona, ta, którą najtrudniej zabrać, może nie da się zabrać. Myślę, że szanowne grono ekspertów będzie o tym dzisiaj szerzej mówiło. Ja osobiście niepokoję się tym, że mamy narzucaną pewną ideologię, ideologię laicką. To nie jest tak, że można wszystko. Osobiście odczuwam to w ten sposób, że można no, tak naprawdę niewiele, jeszcze mniej pod hasłem wolności tak naprawdę prowadzone jest zniewolenie. Bardzo chętnie, tak jak wspomniałem przed chwilą, posłucham wypowiedzi znamienitych prelegentów, którzy z pewnością te różnorodne tezy i wątki będą rozwijać. Bardzo się cieszę, że na tej konferencji możemy powitać znamienite grono gości. Witam serdecznie pana profesora Przemysława Czarnka, ministra edukacji i nauki. Pan profesor z rangi funkcji naukowej zajmuje się tą taką. Serdecznie dziękuję za obecność, panie ministrze. Witam serdecznie pana doktora Marcina Romanowskiego, podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. To przywitanie, a nie podsumowanie, ale należy w tym miejscu podkreślić olbrzymią rolę pana ministra w organizacji tej konferencji, w zainicjowaniu tego przedsięwzięcia i w podjęciu tej ważnej tematyki, tej dyskusji dzisiaj, za co ja serdecznie dziękuję, panie ministrze. Witam serdecznie zgromadzone tutaj z nami szerokie grono przedstawicieli świata nauki, instytucji międzynarodowych. Serdecznie witam panią profesor Mary Ann Glendon z Harvard University. Witam serdecznie profesora Jaima Pinto z Uniwersytetu z Lizbony. Z Uniwersytetu z Nawarry witam serdecznie pana profesora Fernando Yarce. Jest z nami przedstawiciel Uniwersytetu z Rijeki, pan profesor Sasza Horwat. Witamy serdecznie, panie profesorze. Witamy serdecznie pana doktora Fernando Tollera. Witamy pana Davida Trimble, Instytut Wolności Religijnej. Witam serdecznie pana Krzysztofa Folzenlogera. Witam serdecznie pana Andrew Bremberga. I serdecznie witamy także panią Marię Garcię, prezydenta Fundacji Wolności Religijnej. Witam serdecznie wszystkich pozostałych przedstawicieli świata nauki, kadrę profesorską, doktorów. A witam przedstawicieli uczelni. Bardzo się cieszę i witam serdecznie przedstawicieli instytucji, duchowieństwa, wszystkich innych podmiotów. Witam przedstawicieli mediów i wszystkich Państwa zgodnie z tytułami, stanowiskami, funkcjami, które zajmujecie. Cieszę się, że